W Goleniowie przy ulicy Sportowej 25 znajduje się Ośrodek Sportu i Rekreacji, którym kieruje wraz z grupą pracowników dyrektor Andrzej Łukasiak. Adres ten jest doskonale znany mieszkańcom, którzy od wielu lat korzystają lub uczestniczą w różnego rodzaju przedsięwzięciach sportowych, kulturalnych i rekreacyjnych. Na wielu zagospodarowanych hektarach znajduje się boisko do uprawiania różnych dyscyplin sportowych i organizacji zawodów i turniejów piłkarskich. Jest to także doskonałe miejsce do rozwijania innych dziedzin sportu i rekreacji. Na terenie ośrodka znajduje się m.in. boisko treningowe ze sztuczną nawierzchnią, korty tenisowe i sztuczne lodowisko. Jest też sporo miejsca do przeprowadzenia różnego rodzaju imprez masowych, występów i pokazów. W pobliżu przy szkole podstawowej znajduje się wielofunkcyjna hala sportowa. Obiekt czynny jest przez cały rok.
Obiekt dosyć pięknie utrzymany technicznie, obiekt dosyć obszerny, obiekt służący wszystkim mieszkańcom Goleniowa, rozumiem.
Znajdujemy się na stadionie miejskim. Faktycznie ten obiekt jest dość powierzchniowo duży, bo prawie 6 hektarów ziemi. Tutaj mamy mnóstwo elementów w sferze infrastruktury sportowej, gdzie można uprawiać różne dyscypliny sportu, piłkę nożną, tenis ziemny. Mamy również w okresie zimowym lodowisko, plac zabaw, mini pole golfowe, szachy. No naprawdę jest mnóstwo tych elementów i każdy, kto ma ochotę przyjść i tutaj na sportowo spędzić czas, to jest to możliwe. Również bieżnia sześciotorowa typu Mondo, także jest naprawdę fajny obiekt, na którym zdecydowanie mieszkańcy mogą się wyżyć.
Można powiedzieć, dla każdego coś miłego, związanego oczywiście ze sportem.
Ja myślę, że rośnie ta aktywność sportowa mieszkańców Goleniowa i do tego są niezbędne te obiekty sportowe. Naprawdę obiekty są oblegane i to nas cieszy bardzo.
Panie dyrektorze, zatem zapytam, jeszcze zielono jest, co prawda opadają już pierwsze liście, ale zapytam o miniony właśnie sezon. Jaki był dla OSiR-u?
No dla nas sezon tak naprawdę się nigdy nie rozpoczyna i nie kończy. Pracujemy w cyklu rocznym, a więc 365 dni. I muszę powiedzieć, że to, co do tej pory zrealizowaliśmy, to naprawdę elementy, które budują nas, bo realizujemy w ciągu roku prawie 280 imprez, począwszy od zawodów szkolnych, poprzez zawody powiatowe, wojewódzkie, jak również międzynarodowe. Tutaj możemy mówić o takich ważnych imprezach nie tylko na stadionie, ale również i na salach gimnastycznych. I tak naprawdę to są takie 3-4 imprezy sztandarowe, które są realizowane na terenie Goleniowa. I tak za chwilę 11 listopada Goleniowska Mila Niepodległości, w miesiącu marcu Piłka siatkowa, turniej piłki siatkowej, jak również we wrześniu turniej piłki siatkowej kobiet Goleniów Cup, gdzie grają najlepsze drużyny grające w Ekstralidze. Mieliśmy w tym roku we wrześniu dziewczyny, które grają w Bydgoszczy, w Łodzi, w Bielsku Białej, jak również Chemik Police, także naprawdę siatkówka na wysokim poziomie. Oprócz tego również regaty żeglarskie, które organizujemy na przystani żeglarskiej w Lubczynie na akwenie Jeziora Dąbskiego. Tutaj regaty Jacht Klubu, regaty naszego bosmana nieżyjącego Norberta Ola. No i oczywiście nie w marcu, a w czerwcu organizowaliśmy duży meeting międzynarodowy Bestseller Goleniów Athletics Park, gdzie naprawdę wystartowali najlepsi zawodnicy z Polski, ale również z zagranicy. Gościliśmy tutaj znanych sportowców.
Oprócz tego oczywiście od czasu do czasu i miasto również kłania się, wypożycza wasze obiekty do swoich celów.
Tak, tutaj muszę powiedzieć, my jesteśmy jednostką organizacyjną miasta, więc ta współpraca jest bardzo bliska i nasze obiekty służą również do realizacji zadań, które są organizowane przez Urząd Gminy. I tutaj na tych obiektach również odbywają się różnego rodzaju festyny, festyny trzeźwości, festyn sportowy, piknik z OSiR-em, także obiekty żyją i cieszymy się, bo ku temu one służą.
Panie dyrektorze, jaka dyscyplina sportu, jeżeli by pan chciał popatrzeć, bez wyróżniania kogokolwiek, cieszy się największą popularnością i jak gdyby wspomagana i prowadzona jest przez Ośrodek Sportu i Rekreacji?
No, tych dyscyplin jest bardzo dużo w Goleniowie, bo od najpopularniejszej piłki nożnej, gdzie czwartoligowa drużyna Iny Goleniów właśnie gra na tych obiektach poprzez A-klasowe, B-klasowe i okręgowe klasy również tutaj grają. Także ta piłka nożna w zdecydowany sposób, jeżeli chodzi o popularność. Natomiast dużym zainteresowaniem cieszy się również lekka atletyka. Tutaj Barnim Goleniów ze swoimi zawodnikami, Michałem Rozmysem czy Krystianem Zaleskim, którzy są reprezentantami Polski, którzy uczestniczą w Mistrzostwach Europy, świata. W tym roku przecież w Doha był Krystian Zaleski. Także odbywa się tutaj dużo, również tenis ziemny cieszy się dużą popularnością. No i oczywiście amatorskie bieganie po naszej bieżni, to też tutaj mnóstwo osób, po południu 50-60 osób korzysta z tych Z tej bieżni. Dzieje się. A oprócz tego na salach gimnastycznych, halach futsal, piłka koszykowa, piłka siatkowa dziewcząt, mężczyzn. No, można byłoby naprawdę wymieniać mnóstwo, mnóstwo tych dyscyplin. Tak naprawdę wszystkie są nam potrzebne i cieszymy się, że w Goleniowie i mieszkańcy korzystają z naszych obiektów.
Panie dyrektorze, właśnie, jeżeli mówimy o obiektach, czy osoby z zewnątrz mogą któryś z obiektów, któreś z miejsc po prostu sobie wypożyczyć, żeby zorganizować czy przedstawić swoje jakieś imprezy rekreacyjno-sportowe?
Jesteśmy oczywiście do dyspozycji, zapraszamy wszystkich, którzy mają ochotę cokolwiek organizować na naszych obiektach, jak również korzystać z nich indywidualnie. Także obiekty są otwarte, oczywiście według określonych zasad regulaminowych, odpłatności, ale obiekty służą właśnie działaniu w sferze kultury fizycznej.
Około 12 km od centrum Goleniowa znajduje się doskonałe miejsce dla uprawiających sporty wodne lub poszukujących miejsca do wypoczynku nad wodą. Marina Żeglarska w Lubczynie, która bezpośrednio podlega Ośrodkowi Sportu i Rekreacji w Goleniowie. Marina posiada 3 baseny portowe mogące pomieścić ponad 50 śródlądowych i morskich jednostek pływających. Posiada także sprzęt pływający, łodzie wiosłowe i motorowe oraz jachty żaglowe, w tym flagowy jacht Goleniów. Na terenie mariny organizowane są zawody sportowe, spływy kajakowe i okolicznościowe imprezy plenerowe. W pobliżu znajduje się piaszczysta, strzeżona plaża z dostępem do jeziora.
Jest z nami pełniący obowiązki, na razie jeszcze pełniący obowiązki kierownika Mariny Lubczyna, Marcin Spiżewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ahoj!
Ahoj właśnie, bo i żeglarz również. Panie Marcinie, ja wiem, że czas jest nieodpowiedni, jest pan nawet nie przy biurku, gdzie się pan zastajemy, a zastajemy przy konkretnej tutaj robocie na terenie mariny. Sezon letni minął, teraz jest ten okres taki, gdzie jest najwięcej roboty i wcale nieprzyjemnej.
Nie, ta jest również przyjemna, niemniej jednak trochę szkoda, ponieważ świeci słońce, jest jeszcze fajna pogoda, a musimy przygotowywać żagle, jednostki, łódki do tego, żeby je wyciągnąć, tak? I do tego, żeby zimowały bezpiecznie i spokojnie.
Czy już można powiedzieć, że sezon żeglarski w Lubczynie się zakończył?
Nie, jeszcze się nie zakończył, ale tak, wszystko do tego zmierza, że w ciągu najbliższych kilku dni będziemy wyciągać łódki i taki typowo żeglarski, gdzie żeglujemy, gdzie pływamy, zakończa się właśnie w sobotę, w niedzielę.
Panie kierowniku, zapytam zatem o sezon. Jaki był ten sezon, który już się zakończył dla żeglarzy, dla mariny?
Przede wszystkim był bezpieczny, fajny, ciepły, wieczny, więc można uznać za dobry sezon, że to był bardzo dobry okres, kiedy można było żeglować, pływać i wypoczywać.
Teren mariny, z tego co widzę, jest bardzo rozległy. Czy potrafi pan odpowiedzieć na pytanie, ile tych łódek, ilu żeglarzy zawitało w czasie lata tutaj właśnie do mariny?
Jesteśmy w tej chwili na takim etapie podliczenia tego, ale na poziomie około 600 jednostek zawijało do nas. Stałych rezydentów mamy około 100, około 80 zostaje na okres zimowy. A tak jak powiedziałem wcześniej, około 600 jednostek przypływa w ciągu całego roku do nas na okres taki dobę, dwie lub weekend.
Jeżeli mówimy o żeglarzach, więc ci żeglarze skąd zazwyczaj są? Widzimy jakieś fajne i nietypowe bandery?
Przede wszystkim Szczecin i okolice, również Trzebież, Wolin, Świnoujście, Gdańsk, Gdynia, ale dużo mamy żeglarzy z Niemiec. Niemcy, Dania, Szwecja do nas również witają.
Panie Marcinie, oprócz rozległego terenu i możliwości zacumowania, postawienia łódki, jakie są jeszcze inne przyjemności dla żeglarzy tutaj na miejscu?
Oczywiście nie tylko żeglarze mogą tutaj przychodzić i korzystać z tego terenu, który mamy, posiadamy. Można tutaj nocować. Posiadamy miejsca noclegowe, domki, posiadamy rowery wodne, kajaki i z tego też można korzystać. Posiadamy też łodzie żaglowe, które czarterujemy, ale jak ktoś nie jest żeglarzem, zapraszamy na plażę, można spokojnie i miło, bezpiecznie wypocząć.
No właśnie, obok zaraz mariny znajduje się rozległa, piaszczysta plaża.
Tak, dokładnie. Ponad 300 metrów plaży, z czego takiej zabezpieczonej jest kąpielisko wytyczone około 100 metrów i to jest w okresie wakacyjnym, w okresie letnim strzeżone 100 metrów plaży.
Wiem, że również, bo wcześniej to pan mówił poza kamerą, że odbywają się tutaj fajne imprezy, niekoniecznie związane bezpośrednio z żeglarstwem. Może pan przypomnieć jakie?
Tak, oprócz pikniku botswańskiego, ogólnodostępnej imprezy z koncertami, z zabawą dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, organizujemy imprezy typowo sportowe. Siatkówka, koszykówka, piłka nożna plażowa.
Tak jak powiedziałem na początku, obiekty są świetnie technicznie wyposażone, świetnie utrzymane. Nie robi to pan sam.
No dziękuję za taką ocenę, bo no, faktycznie jeżeli ktoś spojrzy z zewnątrz, to może to bardziej ocenić i docenić, jak gdyby my będąc cały czas tutaj, no, wydaje nam się, że to jest taka norma, która powinna być spełniona i faktycznie te obiekty są utrzymywane po to, żeby jak najlepiej służyły mieszkańcom, jak również klientom zewnętrznym. Te działania przy pomocy oczywiście Urzędu Miasta i Gminy, środków finansowych pozwalają na to, żeby ten komfort, jak również jakość świadczonych usług na naszych obiektach był jak największy.
I zapytam na koniec, ilu pracowników pan zatrudnia na miejscu tutaj?
No to jest pytanie, na które trudno odpowiedzieć w tej chwili całościowo, bo można było powiedzieć, że za mało w tej chwili naprawdę jest problem z pracownikami, natomiast w Ośrodku Sportu i Rekreacji, który obejmuje tak naprawdę przeszło 40 hektarów ziemi, zatrudniamy w tej chwili na poziomie 23 osób.
Andrzej Łukasiak, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Goleniowie. Dziękuję serdecznie.
Ja dziękuję i serdecznie zapraszam do Goleniowa, bo naprawdę warto przyjechać i na tych obiektach sportowych się pobawić.